Przede wszystkim ludzie, którzy kupują oczami, a nie kupują na podstawie twardych danych. To jest bardzo ważne, żeby każde pieniądze, które inwestujemy, żeby przemyśleć taką inwestycję, upewnić się, że jest to jak najbardziej bezpieczna inwestycja, bo każda inwestycja niesie za sobą jakieś ryzyko. Natomiast jeśli się dobrze do tego przygotujemy, spełnimy kilka warunków do takiej bezpiecznej, zrobienia takiej bezpiecznej inwestycji, to pominiemy najczęściej popełniane błędy. A najczęściej, najczęściej popełnianymi błędami jest przede wszystkim kupowanie marzenia o czymś, bo coś pięknie wygląda na przykład na folderach, a na przykład nie istnieje, albo jest duże prawdopodobieństwo, że nie powstanie, albo na przykład kupowanie nieruchomości od osób, które nie mają tytułu prawnego do takiej nieruchomości, co jest niestety dosyć częstą, częstym błędem tutaj na Dominikanie.